Halo, dzień dobry. No dzisiaj taki filmik poglądowy. Tak mi wpadło tylko, żeby nakręcić, ile to wszystko u mnie ciągnie. Razem z tym, z tą hydroponiką, no te wszystkie filtry, tam podżwirówka, no wszystko. Dobra, no to tak jak chcę wam pokazać tutaj na tą chwilę. No wszystko tu jest podłączane. Wszystko chodzi. Ciągnie mi to dziewięćdziesiąt sześć i trzy wata. dziewięćdziesiąt pięć. To jest wszystko razem z lampą. Z tą lampą z hydroponiką. Filtry oczywiście tutaj widać, że chodzi filtr. Co tam jeszcze? Dobra. No to tak jak tu was ustawię, tylko chwila. Zamontujemy, żeby to tak nie skakało. Dobra, no to tu mamy dziewięćdziesiąt sześć, liczmy. dziewięćdziesiąt sześć watów. Czyli i taki pobór prądu jest u mnie przez osiem godzin. osiem godzin dziennie, bo ja tam od dwunastej do dwudziestej palę. Czyli obliczymy sobie. Takie szybkie obliczenie, gdzie tu mamy kalkulator, dobra. Czyli mamy dziewięćdziesiąt, no liczmy sześć razy osiem, to mamy siedemset sześćdziesiąt osiem, czyli siedemset sześćdziesiąt osiem i teraz liczymy razy, no weźmiemy trzydzieści jeden już, jako tam miesiąc cały, no nie? Czyli równa się, mamy dwadzieścia trzy przecinek osiem. No, dwadzieścia trzy osiem tam jest, no nie, tyle. Kilowat na miesiąc. I tam mi chodzi tak przez osiem godzin. No to teraz weźmy sobie jeszcze tak. Tu tylko zaświecę światło, bo nie będzie widać. Dobra. I teraz tak, wyłączymy sobie tutaj hydroponikę. Bo hydroponika mi się włącza razem z światłem, no też osiem godzin. Hydroponikę wyłączymy i wyłączymy jeszcze napowietrzacz. No to pyk. Tu mamy to, a tu będzie Lampa. O. No, wyłączone. Jest napowietrzacz wyłączony, lampa wyłączona. I mamy trzydzieści trzy waty. trzydzieści trzy waty to jest wszystko, to są wszystkie te filtry i inne pierdoły, no nie? No to mamy trzydzieści trzy. Teraz razy liczmy szesnaście. No bo to są te godziny, szesnaście godzin pozostałe, które to chodzi samo, prawda? Bez tej elektro... no bez światła. No to mamy trzydzieści trzy razy szesnaście, to mamy pięćset dwadzieścia osiem. I teraz pięćset dwadzieścia osiem razy trzydzieści jeden, no to mamy szesnaście, trzydzieści sześć, coś takiego, no. Czyli szesnaście trzy. No to mamy szesnaście przecinek trzy. Czyli teraz to sumujemy. dwadzieścia trzy przecinek osiem plus szesnaście przecinek trzy. No to mamy czterdzieści przecinek jeden kilowata miesięcznie. Takie jest zużycie prądu tutaj, w tym akwarium. A teraz sobie jeszcze tak tylko podwyższę o te pięć watów jeszcze światełko, żeby sobie, żeby to mi nie, yy, no, żeby to było na równą stówkę. Tyle tam mogę. No to u mnie tak średnio, żeby was nie skłamać, no tam dziewięćdziesiąt tak wyliczyłem, że takie mniej więcej tam kilowatogodzinę kosztuje coś dziewięćdziesiąt parę groszy, no ale liczmy, że już tą złotówkę. Ja już tam nie doliczam tych opłat całych tego, bo to już jest do, do całego tego rachunku, no to mamy czterdzieści jeden złotych, mamy czterdzieści jeden złotych miesięcznie koszt akwarium, ale tu jeszcze zapomniałem, mamy jeszcze lampę U V, która pracuje yy, godzinkę dziennie i ona ciągnie piętnaście watów. Czyli tu możemy zrobić tak, że trzydzieści jeden razy piętnaście, niech będzie trzydzieści jeden razy piętnaście, to jest czterysta sześćdziesiąt pięć. Także to jest cztery przecinek sześć. Tak? Dobrze mówię? Nie, zero przecinek czterdzieści sześć kilowata. No to mamy w sumie zero przecinek czterdzieści sześć kilowata, no to ile tam jest pięćdziesiąt groszy, no nie? No to w sumie wychodzi nam czterdzieści jeden pięćdziesiąt cena taka końcowa za, yy, za cały ten miesięczne zużycie prądu. Ja już mówię, nie doliczam tam tych przesyłowych i tego wszystkiego, bo to jest, tam tych dodatków to jest multum. Ja liczę to z tych samych tam kilowatogodzin i, i, i tego, no nie? No.
Także tak to wygląda. A tu jeszcze wam chciałem też coś pokazać. Nie wiem, czy zauważymy, czy nie. Momencik, zapalę to. Tu widać, że to wszystko jest podłączone pod to, bo od razu się pod... podniosło zużycie. Nie wiem, czy wypłynęła, czy nie, ale tam w środku, w tym pierwszym, yy, o tam, nie widzę jej, może wypłynęła. No wpłynęła mi ta jedna gera panda. Widziałem sobie tam plumkała, ale nie wiem, czy wypłynęła. No mam nadzieję, że wypłynęła. No nie, wlotem powietrza po prostu wpłynęła i tyle. No. O nie, jest. Widzicie ją? Sobie pływa. No, jeszcze nie wypłynęła. Nie wiem, czy ona wypłynie, czy nie, ale nie będę tego wszystkiego rozbierał, żeby ją wyciągnąć. Jak wpłynęła, to może i da radę wypłynąć. Teraz się skapłem. No, ona sobie tam buszuje. Zobaczymy, jak to będzie. No, musiałem też jeszcze tu parę przeróbek zrobić tym C O dwa ze wszystkim. Ale dobra. No to nic. No to na tą chwilę mogę wam powiedzieć tyle. Yy, muszę jeszcze poustawiać te komputery i to wszystko. Także no, koszt nie jest aż taki zabójczy, jak ktoś mi wcześniej w komentarzu napisał, że zabije mnie prąd za to akwarium. No. Dobra, to nic. Yy, no to trzymajcie się, do zobaczyska.